Żeby... To, to może wycieraczki lepiej, co? Włączyć. Tutaj jest przejście dla pieszych, słuchaj, nie?
No, tu ja wiem.
Tu jest czerwone, zaraz zapali się zielone, a będą dalej jechać auta, co nie?
Ja wiem, Jezu, ile razy ja tu widziałam, jak tak hamowali z poślizgiem.
No. No właśnie, no właśnie.
Masakra, no naprawdę, strach wychodzić.
No.
Nakręć, nakręć ku przestrodze.
O, jak ładnie. Państwo kierowcy sobie poczynają. A tu ścieżka rowerowa jest, nie? Tak w ostatniej chwili pan trochę stanął, nie? O, tutaj ten pan, widząc pieszych na przejściu, przyspieszył. Przepraszam bardzo, a czemu pan jak tutaj widział pieszych na przejściu, jak przechodzą na zielonym, to pan przyspieszał zamiast stanąć? Żeby... To, to może wycieraczki lepiej, co? Włączyć. No, gratulacje. Samochody sobie jadą, a tu zielone jest. I co, baranie? I następny. O nie? O, patrz, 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 patrz. No i gdzie? Panie. No i zbadajmy, jaka jest przyczyna sytuacji na tamtym przejściu dla pieszych, bo tutaj mamy skrzyżowanie, z którego na owo przejście auta wjeżdżają. Jak państwo widzą, auta nonszalancko i bez problemu przejeżdżają sobie na żółtym i czerwonym świetle. O, widzieliście, o, widzieliście tych dwóch, nie? Nawet będąc przed tą linią, widząc czerwone, przejechali sobie. Proszę zobaczyć, co się dzieje. To jest dość ciekawa próba statystyczna, powiem szczerze, bo jestem tutaj bardzo krótko. Jest to trzecia zmiana świateł pod rząd i na każdej z nich kierowcy gwarantują po prostu, że będą przejeżdżać na żółtym lub czerwonym. O, nieładnie, nieładnie.
Pokazałem panu tak zwany znak przyjaźni za to, że mnie przepuścił. Samochody jadą dość szybko, bo na tej ulicy mogą jechać siedemdziesiąt na godzinę. Jest taki przepis, który w mieście czasami umożliwia taki bezsens. O, i no, telefon, telefon, nie?